Dzień dobry. Bardzo często słyszymy w kontekście różnych dyskusji wychowawczych takie zdanie, że należy akceptować dziecko takim, jakie jest. Trudno się z tym nie zgodzić. Znaczy generalnie trudno się nie zgodzić z takim stanowiskiem, że należy drugiego człowieka akceptować, czy tym bardziej akceptować dziecko. Ale musimy tutaj rozróżnić pewne konteksty. Na przykład w kontekście zdrowotnym, jeżeli ktoś jest w jakiś tam sposób chory i jest to choroba nieuleczalna, to oczywiście musimy to zaakceptować i spróbować, oczywiście starać się to zmieniać, ale jeżeli się tego nie da zmienić, to w jakimś sensie to zaakceptować i z tym żyć. Wiąże się to po prostu z kwestią godności człowieka. Jeżeli nawet człowiek jest w jakimś sposób ułomny, to po prostu ma swoją godność, czy nawet jak jest niedoskonały w innym zakresie swojej działalności, to również w kontekście godności musimy go, że tak powiem, uznać i docenić to, że on jest kimś, że on jest po prostu dzieckiem Bożym. Ale teraz ten argument akceptacji pojawia się w kontekście wychowawczym. Gdy ktoś zachowuje się nie tak, jak trzeba, no to czasami pojawia się takie zdanie, że trzeba to zaakceptować, trzeba to dziecko po prostu uznać takie, jakie jest. No ale czy rzeczywiście, gdy dziecko histeryzuje w sklepie, gdy się nie uczy, gdy nie sprząta swojego pokoju, gdy nie myje zębów, gdy nie mówi dzień dobry sąsiadom, gdy przerywa rozmowy starszym, gdy długo siedzi przed telewizorem, gdy długo siedzi przed komputerem, gdy przeklina, kłóci się z kolegami, czy wtedy mamy je rzeczywiście akceptować? Bo z tych dyskusji, takie mam wrażenie, to wynika, że mamy akceptować dziecko pomimo jego właśnie takich niedoskonałych zachowań. Z czego to wynika? To wynika z tak zwanego naturalizmu pedagogicznego, według którego człowiek ma po prostu wyrażać swoje emocje, swoje jakieś tam potrzeby i to jest właśnie naturalne i nie możemy jak gdyby przeciw temu występować. Jest to oczywiście stanowisko typowe dla, jak mówię, dla naturalizmu, które nawiązuje gdzieś tam do koncepcji Jana Jakuba Rousseau. I to dziecko w tym kontekście ma być właśnie takie spontaniczne i jeżeli ono zachowuje się nawet źle, no to w jakiś sposób trzeba to zaakceptować. Ale jest to pogląd naturalistyczny, który właśnie wyraża to, że jeżeli dziecko będzie w sposób taki naturalny, samo zmierzało do swojego celu, no to ten cel osiągnie.
Klasyczne podejście jednak jest inne, bowiem czy na przykład nobliści, choćby nasz Lewandowski, osiągnęliby jakiś sukces, gdyby akceptowali siebie takimi, jakimi są, czy jakimi byli w dzieciństwie. No nie, no trzeba dążyć do zmiany swojego zachowania, a nie akceptacji siebie takim, jakim jesteśmy, czy tych złych zachowań dzieci, no bo one wyrażają w jakiejś emocje, w jakiś sposób emocje i one z tego wyrosną. Może wyrosną, a może nie wyrosną. Dlatego pamiętajmy tutaj, że to słowo akceptacja, ono ma zaklinać rzeczywistość i stoi za nim pewien kontekst ideologiczny. Oczywiście nie zawsze, nie popadajmy tutaj w przesadę. Ja mówię o pewnym sposobie argumentowania, który pojawia się w pewnych artykułach o charakterze pedagogicznym. Czyli jeszcze raz, godność dziecka tak, godność drugiego człowieka akceptujemy, ale jego złych zachowań już nie, staramy się te zachowania zmieniać w miarę naszych możliwości.